Hejcie, witajcie ludzie, z tej strony YOUNGMICHAŁ. Muszę prze, prze, przesunąć mikrofon. W dzisiejszym odcinku gramy po raz kolejny w grę LEGO Przygoda, etap powrót z rzeczywistości. Widzowie, tak mi się wydaje, że jest to nasz przed, przed ostatni level. Co mam na myśli mówiąc przed, przed? Mam na myśli to, że jeszcze ten level, następny i już będzie ostatni.
Where am I? Is that the office tower? Bricksburg. What was that? No, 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 no! Ugh.
Spaceship, spaceship, spaceship!
What in the world is that? Uh-oh. No, no. Oh, no, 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 no. Hey, don't eat me. Don't eat. Do not eat me. Please.
Hi, Emmett.
Uh.
It's up to you now.
Oh!
Wow! Powracamy do Klotzburgu, co? Kloc... Nie wiem, jak się wymienia. Się o, odmienia. Odmienia, nie wymienia, kurwa, jestem debilem.
Whoa! Where did you come from?
Odmienia.
I'm not sure.
Klotzburga czy Klotzburgu?
It's in this weird place where I could see the whole universe in front of me, and there was a giant pink squishy creature there who I think controls it somehow.
Eee!
Oh, so an asylum then. Great.
Come on. We have to get out of this pit and stop Lord Business.
The only way is through that fire.
Well, you're a fireman, right? Put it out.
Huh, why didn't I think of that? Oh, right.
Fireman.
I did. My extinguisher's empty, and the only water supply is electrified.
Leave it to me.
Nagrywa się, nagrywa się. Dobra. Rozpoczynamy gierę. Rozpoczynamy ten zajebisty ga- gameplay mocarza. I możemy już używać zdolności, możemy już używać zdolności, możemy już używać. I jesteśmy już architektami!
All right, some of that,
W końcu.
and a bit of this, and a few of those, and then put them all together.
Whoa! How did you do that?
I'm not entirely sure. Oh, can you put out the fire now?
Sure.
Mhm. Dobra. Dobra. <clears throat> Napełniliśmy baniak.
Let's go. I have to save the world by putting a thing on a thing.
Dobra.
Yep. Definitely insane.
Jaromir Sikawka, ty.
Hey, can anyone hear me?
Jaromir Sikawka.
What are they?
Micromanagers. It's okay. I know how to deal with them.
Is it by running away? Please tell me it's by running away.
Tam jest instrukcja, ale tam nie wejdziemy, bo tam mogą tylko, tylko baby wchodzić.
We've got to dig some pits and then lure the micromanagers in there.
I mentioned the running away idea, right?
Eee!
I really think we should consider the running away plan seriously.
Mikroustawca!
It has a lot of benefits, putting a large distance between us and the terrifying robots.
Dobra. Ach, ach, idealnie na krawędzi. Weszliśmy.
Hey, your plan's actually working. All right.
Wszedliśmy, weszliśmy. Gucha! Nie, no, a, a, chciałem coś powiedzieć, ale już nie chcę.
Oh, those things had me cornered. So who do I have to thank for rescuing me?
O, ale będziemy mogli wejść po instrukcję.
Damn it, Gail. I work with you at this construction site.
I knew that. I meant the other guy.
Trzecia instrukcja w życiu.
So how do we get a flying robot to fall in a pit?
We don't.
Maybe we can drop something onto it. Heads up, calculator face.
Ten poziom ponoć jest bardzo krótki, więc jesteśmy gdzieś już na połowie poziomu. Więc no... Zrobimy to w dziesięć minut i będzie idealnie. Albo nawet w piętnaście minut.
Yes, a fire.
Mm.
Now we're on my home turf. You know, they usually have a valve you can turn, but I guess that works too. Thanks. I just gotta refill my extinguisher and I'm good to go.
Dobra. I lecimy! Ale sobie jeszcze zapiszę grę. Dajcie mi zapisać tą grę. Zapisz i kontynuuj. <clears throat> Ile kasy! <gasps> O shit! Shit! Shit, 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 Sherlock, kurwa.
My work here is done.
Yeah. I dopełniamy baniak. Mamy dopełniony baniak? Mamy dopełniony, więc dopełniamy do końca. I lecimy. Micromanagers. Aha. Dobra. Gocho, tutaj ty się przydasz. Chciałem, chciałem na tą fabrykę wejść.
I'll see if I can find a ladder or something for you.
Można tutaj wejść? Można! Ale to jest chyba tylko monetka. A nie, jednak coś tutaj jeszcze jest. Ale nie będę tam wchodzić. Oj, nie, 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 nie. Wejdę tam, jeśli dacie mi donata pięć złotych. Wow, dajcie mi kasę.
Come on up.
Dobra.
Stand back. I got this.
Dobra. Nie ma tutaj w pobliżu gdzieś wody żadnej? Może z tego? O, jak idealnie, kurde. I się złożyło. Hmm. Chciałem sobie kaskę pozbierać. Więcej mamony, tak. Myślałem, że to w dziesięć minut zrobimy tą misję, ale no, zrobimy w trochę, w, w trochę mniej. Znaczy w trochę więcej. O to mi chodziło. D. A, musimy rozwalić tych ziomeczków i teraz się pojawi pewnie mikroustawca. Ten mikroustawca nam rozbije to złoto. Czy mam rację? Ja pierdolę! Jak zwykle mam rację.
Don't let its laser beam hit you. I've got an idea. Try and get it to cut through the support pillars.
Gocha nie jest arti- a, a, architektem?
I thought the entire building was gonna collapse then.
No chance. We built this thing to withstand anything.
Gocha!
Oh.
Nie, nie, nie jest w stanie. No to w piętnaście minut zrobimy tę misję. No spokojnie.
Dobra. Taka luźna misja dzisiaj.
Yeah!
Widzowie, dzisiaj jest taka luźna misja.
Come on, let's move. Oh. Whoa.
Ten trzynasty, czy tam chyba czternasty level, czternasty, czternasty
I fell on my nozzle.
Withstand anything, huh?
odcinek, w sensie no trzynasty pewnie nie licząc zerowego, czy coś w tym stylu.
Technically, it's still standing, just not upright.
No wiecie, o co chodzi. trzynasty, trzynasty nie licząc zerowego, ale tak to czternasty. No ten odcinek akurat jest nudny, pamiętam, pamiętam tą misję, ona, ona jest nudna, ale... Ale, ale taki dzisiaj luźny odcinek akurat. Ale hej!
Okay, the only way out is through this elevator shaft.
Każda misja zbliża nas do końca.
I don't like heights. Well, it's sideways now.
Gierki.
I'm not great with lengths either.
Jeszcze tylko, jeszcze tylko ten odcinek, kolejny, jeszcze jeden następny. I koniec, łe! O, instrukcja! I nie wejdziemy. Albo wejdziemy. Tylko że od tej strony. Chyba. Da się rady? Da radę! Kurde, już dwa, dwa artefakty zdobyłem. Dwie instrukcje. Mm, rekord życia! Chyba jakbyśmy na tym, na e, dachach
Can you put out this fire?
Sure, if you can find some water.
płaskrzaków, to wtedy chyba,
I'm out of juice.
I'll find a restroom for you.
chyba było chyba z cztery. Z cztery. A nie masz wody. Może jak to zrobić wodę? <coughs> Chciałem to ognisko yy, tego ugasić, bo myślałem, że tam coś będzie. O, o wilku mowa.
Is that all right?
Yes, thanks.
O, strzelaj tym!
After you.
O, udało się. Udało się! No i to jest już koniec misji właściwie. Prawie, że. Prawie, że.
Nie.
This is taking too long.
Coś tutaj jest w tych drzwiach?
I need to get to Lord Business now.
Monetka niebieska.
What about using one of these vehicles?
I've got a better idea.
Everything is awesome!
I'm gonna use all of these vehicles. Come on!
Może nam się jeszcze uda dzisiaj zdobyć złotego wybrańca. Kto wie? Hmm. Tego nie potrafisz zrobić. Hmm. A Gocha potrafi tutaj wejść, czy nie wejdzie? Wejdzie. Ale oczywiście musi się zatrzymać, bo coś jest nie tak. Aha, przed chwilą jeszcze miał ten kurę walony śmieciarz wodę, a teraz już nie ma. Hmm. A tutaj coś jest. Nie widziałem tego. Mm. osiemdziesiąt dwa tysiące monet, no kurde, no. Jak nie będzie wybrańca, to się załamie psychicznie. Mm.
That's great, thanks. Yeah, just like that.
Nie mam jednego serduszka. Mm. I teraz pchamy. Autko.
All right, thanks.
Dobrze. A coś tutaj też jest. Racja. Śmieciarzyno! Jak w tym filmie. Minecraft. Yes! Everything is awesome! Let's go!
No cholera jasna i teraz będzie do mnie strzelać! Oj, się udało.
Okay, yeah, I'll need this.
Mm. Przepysznie. I teraz już tam Gocha będzie mogła wejść, bo jest już podświetlone. Let's go! Dobra. Mm. I, I teraz... I teraz właśnie co? I teraz... Chyba już mamy wszystko. Wszystkie elementy, które musimy wybudować.
Well, here goes nothing.
Let's go! Koniec misji! Chyba. Chyba koniec misji. Let's do this! I zbudowaliśmy wielkiego <laughs> Transformersa.
I am a master builder!
No nie gadajcie, że będę takim kurwa potworem grać.
Release every micromanager we have!
Mi się wydaje, że będę. Ale to w następnej misji już, bo to jest koniec! Po prostu rzeczywistości! Poziom kończyny zainteresowany, gry poblokowany! Emmet Architekt. Kicia Kosmo. Skąd ona to się kurwa wzięła? Strażak Jaromir. Ej, czemu, czemu Jaromir nie nazywa się Jaromir Sikawka? Zepsuli całą postać! Nie, dobra, jestem obrażona na tą grę. Już więcej nie będziecie mieli odcinków. Mm. To jest ostatni odcinek na moim kanale. osiemset osiemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset monet! Everything is awesome! Za sprawa autorskie zostaną tej piosenki. Everything is awesome! Klotzburg. Wracam do Klotzburgu. O, dobra. E, dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się już w przedostatnim odcinku z gry LEGO Przygoda. Hello, wow, wow, wow!